Cześć, dzisiaj sobie trochę pogdybamy. A będzie gdybania, ponieważ będzie sprawa ZUS. Oczywiście po pierwsze poruszona, po drugie, czy pojawi się samochód w styczniu. Więc takie oto będą prognozy, które już są na pewno pewne, będą pewne i będą pewne, pewne. Więc zapraszam do oglądania.
El Chapo.
Ten mój bulgot to bardziej brzmiał jak motorynka przy zapalaniu, a tak naprawdę zacznijmy od tematu palącego, czyli ZUS-u, który mimo że nie jest komornikiem, może jak windykacja zająć twoje konto oraz wejść na wypłatę. Czyli jeśli zarobisz 3600, ponieważ tyle zrobisz nadgodzin, a próbujesz się z nimi dogadać, to oni się z tobą nie dogadają, ponieważ proponujesz dużo mniej od tego, niż oni mogą sobie ściągnąć i zająć ten dług, mimo że inny wierzyciel wcześniej już zajął twój dług, tylko że oni byli u pracodawcy, a nie na koncie i taka jest różnica między nimi, więc tamten czeka i rośnie, a ten, gdzie nie trzeba rosnąć, to bierze. I taka jest tego fajna puenta. Dobrze, a rozwijając to i będąc chytrym Polakiem, ja też czułem się przemęczony po tamtym miesiącu, bo rzeczywiście oddałem 1600 zł na poczet ZUS-u, po czym po opłatach, po wszystkich różnych rzeczach już 10 grudnia zostało mi 200 zł z 3509 zł na przeżycie. Tak właśnie, no. I tak to wyglądało. A tak poza tym fajne też jest to na pewno, że ZUS w tym miesiącu dostanie ode mnie mniej niż ja im proponowałem, ponieważ ja nie mam siły napierdalać nadgodzin, nie oszukujmy się, żeby tyrać jak wół w każdy dodatkowy dzień i jeszcze nadgodziny trzepać, więc ja po prostu sobie odpuściłem, zrobiłem tyle, ile trzeba. Nawet urlop sobie mam 31 grudnia, żeby nie uciekać przed policją. <laughs> I tak jest taka jest właśnie sprawa tego. Czyli ZUS chyba mi pójdzie na rękę, bo albo dostanie to, co ja mu proponuję, albo nie dostanie nic w tym miesiącu, przykro mi.
Dobrze, a tak poważnie, prognozując mi, i tak by mi to zostawili, co musieli mi zostawić, czyli i tak tą kwotę, do której już się przyzwyczaiłem i która jest pewna i którą już się przekonałem, że oni muszą mi zostawić w tamtym miesiącu i której już nikt nie może mi tknąć, bo nie do niej jest ścięta. I taka jest prawda, że dużo mi zostanie. Znaczy dużo, niedużo, bo i tak są opłaty i takie różne rzeczy, ale w tym miesiącu jest wyjątkowe to, że koszta dzielą się na pół. Czyli dzieli się to między mnie i mojego wspólnika i tak było mówione, że z mojej części udziału w sprzedaży samochodu 10% dla widza i 5% dla schroniska dla zwierząt Diesel w Aleksandrowie Kujawskim, ponieważ, moi drodzy, ja takich słów nie rzucam na wiatr, a mi jest potrzebny garaż jak rybie woda, więc ja po prostu bez tego, można tak powiedzieć, że zdycham brzydko i zwierzęco nazywając to. Ale tak jest. No niestety i będę doposażał garaż, bo jak wiadomo, nawet z rowerem był problem w narzędzia, co będzie też dla mnie uproszczone przez to, że będziemy robili to po pół. A więc wracając do nonsensu, na pewno coraz więcej będziemy się dowiadywać w styczniu, jak to będzie wszystko wyglądało. Wjedzie na pewno jakiś odcinek z E36, bo już się tam kontrolki świecą, że mało płynu chłodniczego i tam woda w ogóle była wlewana, a za co dzisiaj kolega dostał reprymendę i miał sobie kupić płyn chłodniczy na stacji, nawet jakiś najtańszy. Tak jest, byle nie wodę. Tak, bo tam już może się wszystko dziać, więc zobaczymy, co tam będzie ciekawego. Jak miał być, tak będzie. Więc den, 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 jak tam motorynka, cześć. Bo zapomniałem dodać, bo właśnie moje opłaty bardzo mocno zmalały, ponieważ opłaciłem większość moich błędów z przeszłości w tamtym miesiącu, które były dość groźne dla mnie. To znaczy groźne, nie groźne, ale bo błędy trzeba spłacać, do tego, tak jeśli by ktoś nie wiedział i tam z moich znajomych, z którymi nie utrzymuję kontaktu i nie mam zamiaru utrzymywać kontaktu, jeśli wam się powodzi, to niech się wam powodzi, pozdrawiam, tak, ale nie będę utrzymywał kontaktu dla swojego dobra i mojej trzeźwości i tak to jest. I chciałem tylko powiedzieć, że jest tak, że moje długi są bardzo małe, jeśli nie są takie długi, jak sobie myślicie tam, że są, bo dużo się uprościło, dużo minęło terminów i tak naprawdę tego jest bardzo mało. I ja jestem naprawdę wielkim chyba szczęściarzem, że to tak się stało, jak się stało i ta sytuacja losowa w ogóle tak się ułożyła. Więc daj suba za Omega.
Ej mami, ej mami, ej mami, ej mami, Hey mommy, you sexy. Hey mommy, you sexy. Hey mommy, you sexy. Hey mommy, you beautiful. Hey mommy, you sexy. Hey mommy, you sexy. Hey mommy, you sexy. Hey, hey, can I get that number? Hey mommy, you sexy. Hey mommy.